Cześć. Dzisiaj chciałem pokazać wersję Blurra z serii Classics Universe, no, czyli Blurra, jakiego mamy obecnie dostępnego na rynku. Był co prawda w sklepach jakiś czas temu, ale nadal można go dostać. Pokazuję go Wam też dlatego, ponieważ niedługo pojawi się nowy Blurr z serii Titan Wars. Zdjęcie możecie zobaczyć go tutaj. No i chciałbym się odnieść do niego, pokazać Wam to, co mamy jako alternatywę. No i żebyście sami ocenili, którego wolicie. To jest Blurr. Jeśli kojarzycie postać Drifta, to jest to remold i rekolor tej figurki. No nie jest to, do czego jesteśmy przyzwyczajeni, czyli Blurr był futurystycznym poduszkowcem, to jest jakiś taki zwykły pojazd. Jednak jest coś w tych kolorach, co mi się podoba. <laughs> Także może nie jest dobrą reprezentacją postaci, ale jest ładny. Także to jest fajna sprawa. No dużo tu o postaci nie można powiedzieć. Mamy tutaj przeźroczyste szyby, przeźroczyste światło z przeźroczystego plastiku, czyli coś, do czego wcześniej byliśmy przyzwyczajeni, a coś, czego teraz nie ma. Także no niestety szkoda, że takie rzeczy są teraz pomijane. Tutaj mamy jego działko, które możemy chować. Chowają się też dwa mniejsze, których nie widać. Także zauważyłem, że w zależności od tego, w którą stronę to obracamy, to pojazd może szurać po ziemi. Także, ale przy dobrym ustawieniu bardzo dobrze się kręci. Także może przejdźmy do transformacji. Cofnę trochę kamerę. Można zostawić tą broń, jednak ja ją zdejmę, żeby było mi wygodniej. I transformacja jest dosyć ciekawa. Ale w tryb robota jest o wiele prostsza <laughs> niż tryb pojazdu. Głównie dlatego, że po prostu mamy tutaj dużo paneli, które nam mogą przeszkadzać. Także tu wyjmujemy to. Te nogi przesuwają się tutaj. No, jeżeli macie Drifta, to jest to identyczna transformacja z Driftem. Także tu to nam się rozdziela, przypomina trochę bossa z generacji pierwszej. Także ciekawy dodatek. Możecie już zobaczyć głowę Drifta, która jest w pewnym sensie kontrowersyjna, ale o tym wspomnę później. Te szyby się chowają tu. I ręce możemy umieścić w ten sposób. Tutaj w zasadzie prawie skończyliśmy. I broń umieszczamy tu z tyłu.
Ale zrobię to za chwilę, upozuję go może i przejdę do dalszej części. Tak wygląda Blurr w trybie robota. Także ewidentnie różni się od tego, do czego jesteśmy przyzwyczajeni, zwłaszcza jego głowa, która swoją drogą, mimo że jest bardzo inna, to podoba mi się. Nawet powiem, że pasuje do tej wyobrażenia postaci, ponieważ nie traktuję to jako wersję G1, tylko po prostu jakiś Blurr z innego uniwersum i w ten sposób się sprawdza, no, ponieważ no, wygląda ładnie, po prostu jest ładną figurką. Nawet jeśli nie jako Blurr, to przyjemnie się na niego patrzy. Niektórzy ustawiają te ramiona też w ten sposób, żeby bardziej go poróżnić, żeby wyglądał inaczej niż Drift. Tego pokażę Wam też go później. Ja specjalnie mi nie przeszkadza, ponieważ uważam, że te kolory są wystarczająco różne i postacie nie wyglądają aż tak podobnie, żeby trzeba było robić taki zabieg. Niestety stopy, jak widzicie, nie mają takiej jasnej, płaskiej powierzchni, więc no, niestety ciężko czasami go ustawić. Tutaj ma takie kabury, w których trzyma małe pistolety i one też troszeczkę sprawiają problem, także jak widzicie, ciężko go ustawić na płasko ładnie, ale jest to możliwe, także może być trochę upierdliwe, ale wynagradza nam to, jak ta postać wygląda. Także ten wielki karabin można trzymać na jego plecach, z tym, że wtedy trzeba mieć nogi w większym rozkroku, ale nawet powiem szczerze, że pomaga trochę stabilności postaci. Tutaj mamy schowane dwa małe pistolety, które bardziej pasują mi do Blura niż ten karabin snajperski, szczerze mówiąc. Ale dzięki temu można naprawdę fajnie Blura zapozować z tymi pistoletami. Także fajny dodatek. No, jak mówiłem, problem jest troszeczkę z balansem, więc da się go ustawić ładnie, ale trzeba poświęcić na to trochę czasu. Także jak widzicie, jest możliwe ustawienie go w takiej bardziej dynamicznej pozie. Także bardzo fajna sprawa. Oczywiście oprócz tych pistoletów ma też karabin, który może trzymać tu, tym działem, znaczy w tym miejscu, i ma też taki wysięgnik, dzięki którym może trzymać ten karabin dwoma rękami. No, może nie w tę stronę. Jak to się brało? Coś takiego. O. I naprawdę, naprawdę można fajnie go upozować z tym. I te ręce pozwalają nawet dobrze go ustawić z tym karabinem, także nie są jakimś Mimo że jest męczące to ustawienie, to można go naprawdę fajnie ustawić, dosyć dynamicznie, także no, jest to inna postać, trochę nawiązująca do Blura, mi się podoba. I jeszcze dodatkową opcją jest, że te działka możemy przyłączyć tutaj. Nie wiem, czy w drugą stronę jest to możliwe, zaraz sprawdzę, ale mamy coś takiego jak taka podstawka, czyli Blur teoretycznie może się położyć, celować z tego należąco, jednak nie może podnieść głowy do góry, także nie bardzo to da się wykorzystać. Czy można je ustawić w drugą stronę? Tak, można. Także może być taki typowy tripod tak zwany, żeby ustabilizować broń. No, może on ją też ustawić tak na jakimś murku. Także postawić i celować w ten sposób. Także fajna sprawa. Naprawdę, naprawdę uważam, że fajnie zmienili tą postać. Czyli jest to coś więcej niż tylko zmiana głowy i zmiana kolorów, jak to jest obecnie. Tylko no, wprowadzili taki inny smaczek, coś przez co ta postać sprawia wrażenie innej. Tak wygląda obok Drifta, czyli figurki, na której jest bazowany. Chociaż nie wiem, co było. Nie, pierwszy musiał być Drift, ponieważ on taki jest w komiksie. Także, no, moim zdaniem fajnie wyglądają obok siebie. No i wyglądają jak inne postacie. Są troszeczkę inaczej pokolorowane, także tu mamy ewidentnie jakby ciemną część i jakieś jasne nałożone jakby kawałki pancerza. Tutaj mamy to troszeczkę bardziej zróżnicowane, przez to tak bardzo fajnie się rozmywa. Także tak wygląda Blur. Na pewno nie jest on reprezentacją Blura z generacji pierwszej. Także no szkoda, ale mimo wszystko podoba mi się i ja osobiście nie jestem zainteresowany tym nowym Blurem, przynajmniej wstępnie. Wydaje mi się troszeczkę za szczupły, mimo że jego tryb alternatywny jest fajny, ale no ta głowa, wszystko jakoś tak nie do końca mi pasuje, także będę musiał poczekać. Ale jeżeli macie ochotę zapoznać się z tą figurką, to naprawdę zachęcam, ponieważ jest naprawdę ładna i oferuje bardzo ciekawe możliwości do pozowania. Także dziękuję za obejrzenie tego filmu i zapraszam na następny.